Rzecz dzieje się na głębokiej prowincji, z tych, w których talerz satelitarny z logo Polsatu stanowi wyznacznik wysokiej majętności. Dwunastorodzinny blok mieszkalny. Osoby dramatu dwie. Pani Helcia Z, 70-paroletnia wdowa pogrążona w grafomanii. Potrafi po dziś dzień pisać po 3-4 wiersze religijne na dobę. Oczywiście pełna Częstochowa. Drugą osobą jest pan Rabarbar. Nieco głuchowaty, jowialny starszy pan z przemiłą żoną. Obydwoje skorzy do żartów i często zaczepiający patologiczną młodzież, by pod przykrywką sąsiedzkiej gadki szmatki przemycić latoroślom jakiś ważny morał. Aha, pani Helcia i państwo Rabarbarowie mieszkają klatka w klatkę od przeszło 30 lat. Więc dzwonimy. To było jakieś 7 lat temu. Byłem przed mutacją. Zresztą słyszycie, że umiem zmieniać głosy. Dora Barbara jako Helcia.
Dzień dobry, panie Rabarbar. Proszę pana, mam taki problem.
A dzień dobry, sąsiadko. Co trzeba?
No, lodówki nie dam rady sama znieść do piwnicy. Popsuła się i już nową przywieźli, ale nie ruszy się jej mnie samej.
To ja zaraz będę. Czas na telefon do pani Heleny. Tym razem wystąpiłem w roli Rabarbara. Halo, Helena?
Tak, słucham, o co chodzi?
Tu Rabarbar, stara kurwo! Ja tu jestem bossem tej dzielany, a jak kurwa nie wierzysz, to ci zaraz przyjdę i zabieram lodówkę. Spokojnie usiedliśmy przed blokiem na ławce z paczką pełną pestek słonecznika, by obserwować, jak pan Rabarbar, pogwizdując wesoło, skocznym krokiem przechodzi od klatki do klatki. Słychać było nawet jego ciche wołanie. No, to co z tą lodówką, pani Helciu? Potem dziki wrzask Heleny.
Aż was szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
Przekleństwa z trudem artykułowane przez tę kobiecinę brzmiały straszliwie.
Kurwa wasza zajebana mać była!
W tym kociokwiku okropnym pan Rabarbar zdumiały wrócił do domu, kręcąc głową. Jestem na 99% pewien, że przez tych 7, czy ile to już lat minęło, ci ludzie nie doszli do tego, co tak naprawdę stało się tamtego dnia. Koniec.